Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na placki ziemniaczane z mięsem mielonym, tak zwane draniki, białoruskie placki. Do zrobienia takich placków będę potrzebowała ziemniaki, cebula, jajko, mąka. Do farszu cebula, czosnek, sól, mięso mielone. Do placków oczywiście też jeszcze sól. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na początek zacznę od zmielenia ziemniaków. Ja zmielę sobie je przez maszynkę, Wy możecie na tarce, jeżeli takiej nie macie. Ziemniaki mam już zmielone, następnie też przez maszynkę zmielę sobie cebulę. Cebulę oczywiście wrzucamy do osobnej miseczki. Starte ziemniaki wyciskamy sobie przez sitko bądź przez szmatkę, jak chcecie, żeby cały krochmal nam zleciał do miski na dół. I wyciskamy z wody. Ziemniaki mam już wyciśnięte, nie są one aż tak bardzo suche. Wrzucam je z powrotem do miski. Woda, która ściekła mi z ziemniaków, odstawiam na chwilę, aby zrobił się krochmal na dole. I teraz zrobię sobie farsz. Do mięsa mielonego dodaję cebulę, dwa ząbki czosnku, dodajemy sól, taką jedną łyżeczkę i całość razem mieszamy, aż wszystko się połączy. Taki farsz odstawiamy i zabieramy się za masę ziemniaczaną. Do startych ziemniaków dodaję krochmal, który mi został. Wodę sobie odlałam i dodaję cały krochmal. Następnie dodaję jajko, startą cebulę, mąkę i sól, też około łyżeczki.
I całość mieszamy. Jeśli Wasza masa jest za rzadka, dodamy jeszcze trochę mąki i możemy już smażyć. Na patelnię wlewam olej i go rozgrzewam. Placki będę smażyć na średnim ogniu. Olej mam już rozgrzany, nakładam pierwszą warstwę placków. Nakładamy ziemniaki. Następnie na to nakładamy mięso. I zakrywamy kolejną częścią ziemniaka. Smażymy na mniejszym ogniu, żeby to nam się ładnie usmażyło w środku. Placki mogę już przewracać na drugą stronę. Piekłam z jednej strony około trzech minut na mniejszym ogniu. Obracam na drugą stronę. Pieczemy na taki złoty kolor. Placki odwracamy drugi raz na poprzednią stronę. Zmniejszam ogień do minimum. Przykrywam pokrywką i jeszcze podsmażam je tak około pięciu minut. Placki mam już usmażone, wyciągam je na ręcznik papierowy, żeby trochę obciekły jeszcze z tłuszczu. Placuszki mam już odsączone od tłuszczu, przekładam je na talerz. I taki pomysł na obiad mamy gotowy. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!